Cześć, dzisiaj pokażę Wam lokalizację schematu do ulepszania złotej zbroi. Schemat znajduje się w bunkrze luksusowym. Oczywiście musimy przejść praktycznie całą e, fabułę, odblokować wszystkie bunkry i tak dalej i lokalizację, żeby mieć do niego dostęp. Wchodzimy sobie do naszego bunkra. Tutaj spotkamy Timiego, który próbuje dostać się przez złote drzwi, a obok niego leży kościotrup ze schematem na nasze, naszą maszynę do ulepszania złotej zbroi. Żeby otworzyć te drzwi, musimy złotą zbroję umieścić w tej machinie, użyć solafitu i po modyfikacji zbroi będziemy mogli otworzyć te drzwi.